No kurde, Filip! O, dzięki. A takie płot. Ty, ale łatwy strasznie jest ten parkour, no kurde.
Default.
A ja sobie skaczę, bo mnie swędzą stopy.
I tak, chodźmy sobie od razu.
No kiedy nagrywamy już tak na poważnie?
Tralalalala, tralalala, tralalala.
Ja jestem Skif i jest dzisiaj ze mną.
Lol, y, aspyly.
I aktor Fy.
A ja skaczę.
I sobie gramy mapkę Escape Parkour raczej, chociaż nie wiem, jak to się nazywa, nieważne. I zaczynamy sobie grać. Nie wiem, tam chyba tu jakieś zasady, ale nie wiem jakie.
A po co? I teraz tak.
Pewnie wy też nie wiecie.
W skrzyniach są jakieś diamenty poukrywane,
Ale ja skaczę.
Tak, pewnie to są punkty
ja już mam pierwszy, dobra.
Ty, no to był mój diaks.
jakieś.
A ja sobie skaczę, bo mnie swędzą stopy.
I tak, chodźmy sobie od razu, weźmy tutaj ze skrzynki. Tu mamy y, food and armor, czyli zbroję i jedzenie.
Swędzą mnie stopy, lol.
Dobra, grabimy to.
I tak, y, tutaj taka zasada jest, nie wolno niszczyć y, łóżek,
Wytyfy. Omg lol. Superancko.
że y, no.
Coś takiego.
No coś tam, coś tam, pierdu, pierdu.
No można wziąć tych dirtów więcej niż jeden stack.
Ale to jest tylko jakbyś nie mógł przejść, obczajesz?
A ja sobie wezmę, bo ja nie umiem.
A, to... To ja biorę to, bo przecież ja też nie umiem, lol.
A ja nie biorę.
Ja wezmę tak na wszelki wypadek, po powiedzmy.
I tu chyba jest pierwszy pokój, więc chodźmy do niego sobie.
Wezmę sobie tego dużo, żeby było fajniej.
Czemu tu jest stage dziewięć? Hmm.
Hmm.
A czemu nie? <sighs> Oh my gosh.
O, tu jest pierwszy. Pierwszy challenge. Chodźcie tutaj.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie masz pierwszy?
Tutaj. Halo.
A tamto to co było z tymi kar-, gar-, kogarcikami czy tam coś?
Hmm, hmm, hmm.
Dobra.
Gokarcikami.
Idziemy. Tutaj też są karty.
Ale ja oczywiście nagrywam na F P S-ach tak gdzieś między sześć a osiem.
Aha, spoko. Wow.
A ja mam sześćdziesiąt.
Widzę, że, widzę, że hard normalnie, poziom hard.
Ale będzie ładnie.
Przemku, a ty ile masz F P S-ów? Znaczy, przepra-, przepra-, A S P L.
sześćdziesiąt, oj no dobra, sześćdziesiąt.
Też sześćdziesiąt?
Czyli no po co taka kolejka krótka, lol. No naprawdę. To chyba żart jakiś.
Hmm.
Lol. Nie, gratuluję. No i znowu idę carty, Jezus Maria.
Ale mam lagi. Ho, ho, ho.
Nie, spadł. O, lagi. O, skrzynka.
O. Nie no, już mam jeden F P S-a.
Nie.
Brawo.
Ja mam sześć.
Tu, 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 tu.
Hopsi.
Dobra, gdzie ty polazłeś, Filipie? Którą drogą? Lewo, prawo czy co?
Lewo.
Lewo to ja idę powiedzmy sobie środek.
Ale tam są checkpointy, obczajesz to?
Oh my gosh.
Dobra, tak więc ja, ja wyłączę nagrywanie i lecę do was.
No dobra.
Good luck, have fun.
To cześć i pa pa.
Don't go here.
Opa.
Don't go here. Dobrze, tak.
Kurde.
<clears throat> No a, dobra, to jedziemy tym. Ty, a co będzie, jak spadnę na tym pierwszym tym, to będzie śmiesznie wtedy?
Tak, będziesz nobem.
Ty, otworzę wam checkpointa, haha.
Otworzyłem sobie.
Ty, ale ten pierwszy checkpoint był zamknięty.
Gdzie wy jesteście?
A no to...
Drugi też, lol.
Pierwszy challenge.
No, kurde, te rzeczy mi przeszkadzają w tej łapce, lol. Nie ma bata, ja jestem słaby na parkurach.
O nie, no life i tak lepszy.
I wjeżdżaj mi tu z Noelifem. O kurde, ha ha ha. Nic się nie stało.
O nie, nie.
Hmm, chyba będziecie nagrywać beze mnie. No cóż.
Ale co, ty grasz czy nie w końcu?
Ciężko jest grać, jak się ma jeden F P S.
Ziomal, czemu tak się stało teraz u ciebie? No kurde, Filip! O, dzięki.
O, widzisz?
Dzięki, jesteś, jesteś w pomocy, naprawdę.
Pomogłem ci. Kurde, spadłem.
Fucking Pinchen.
Wiecie co? Chyba sobie zmienię teksturkę, bo na tej głupio mi się gra trochę. Default.
Ty, ale łatwy strasznie jest ten parkour, no kurde. Po co ja to mówiłem? Aktor.
O nie.
To co, to ty już wybyłeś stąd?
Jeszcze spróbuję wejść, ale prawdopodobnie się z wami rozstam.
No to co tak nagle ci się zaczęło lagować?
U mnie to słychać, jakby na, jakby na tej mapie były slajmy.
E, gdyż są.
Ale to...
Ale w ogóle to powiedz, że...
Ale zostajesz na Skype'ie. Kurde.
Ale w jakim celu, to ja nie wiem.
To po prostu z nami będziesz konwersował.
No właśnie. A poza tym to kurde...
No dobra.
Y, Diaksa oddawaj, wiesz, bo masz diaksa.
Ej, ale wiecie co? Ale wiecie, dlaczego w ogóle się spotykamy na tym parkurze?
Dlaczego?
Ponieważ świętujemy dwadzieścia widzów moich.
No właśnie.
A. Ty już masz dwadzieścia widzów?
Taki, taki special.
Taki specjal.
Special one, co nie? Filip, jak chcesz, to te checkpointy możesz tutaj, wiesz, łazić, bo ja...
Pierwszy specjal. Prawdopodobnie, prawdopodobnie to będzie podzielone na sporo części, bo to jest dosyć długie, więc wiecie.
Lol. Co, to jest długie?
Może w innej wystąpię, no to cześć.
No ale nie wyłączaj się, tak, człowieku?
No może w innej.
Lol. No jestem głupi coś.
No nie! Patrzcie, ten, ten Przemek jest jakiś dobry strasznie.
Filip, gdzie ty jesteś już?
Jestem dalej na tych drobinkach tam.
No to dawaj, czy checkpointa ci otworzyłem, tak, lol. No shitstorm. I w ogóle nie używam game moda, co nie w ogóle. No shit.
Ej, nie, nie odchodź.
No nie, ja naprawdę jestem debil.
Przemku, ogólnie patrzcie na skrzynki, bo też są skrzynki.
No brawo, ale y, aktor F nam zabrał jednego diamenciczka, co nie?
Hmm. No właśnie chciałem tu powiedzieć, no cóż.
No właśnie, ja już to mówiłem, żebyś oddał może łaskawie.
Płaczcie.
Dobra, to powiedzmy, że będziemy mieli plus jeden, tak?
Mhm. Ile masz w ogóle diamentów?
O kur... Ja mam jeden.
A ja mam dwa.
Kurde.
A ja też mam jeden.
Te drabinki to są straszne, bo ja cały czas mi się wydaje, że spadnę zaraz. No shit. I tu się dopiero zaczyna coś ciekawego, nie?
<clears throat>
Całkiem fajny ten.
No, widzę, że mnie dogoniłeś, haha. Spokojnie, Filipie, ale zaraz, kurde, nie przejdziesz tej końcówki, co nie? Lol. No nie wytrzymam.
A ja opowiem może o moim udziale w tym filmie.
No kurde.
Jest on taki, że
Nie, spadłem, kurde.
um, o,
No widzisz, jestem równy zeru, co nie?
Jaki?
że Asply
<laughs>
i Ski grają na moim serwerze.
Sponsorem serwera. Cicho, cicho, teraz jest reklama.
No dawaj.
Sponsorem serwera jest Aktrof. Hosting serwerów Minecraft.
Weź. O, nie mogłeś tego tak przeskoczyć po prostu?
Mogłem w sumie właściwie.
Dobra.
Mam nadzieję, że odsłuchaliście reklamy. <laughs> Przemku, co sądzisz o moich dwudziestu widzach?
Że to są e, jakieś nolify, za przeproszeniem, żartuję.
Jesteś pewnie tak jak ja.
No. No nie mogę tej ostatniej przeszkody przejść.
Ale wiesz co? Powiem ci, że być no life'em to jest zaszczyt. Nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie to, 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 jest, to jest.
Nie wiem jak dla ciebie, ale ja nie mogę tej ostatniej przeszkody przejść.
Sen jest dla słabych.
No nie reklamuj tu za przeproszeniem, prawda, kanałów facebookowych, lol, wytyfy obygy. Nie, no ja zaraz, ile można taki jeden śmieszny parkour przechodzić?
No kurde, tutaj nie mogę doskoczyć do tego, żal.
No to właśnie ci mówię. To co, czytujemy, nie, Filip?
<laughs>
Chyba ty.
No chyba jak będę to godzinę przechodził, to wiesz.
Kurde, myszka mi się tnie.
Warto pomyśleć nad czymś takim. Nie, no naprawdę. Weź to przejdź i daj checkpoint albo coś.
No dobra, daj mi tego drabinka.
Nie dam ci drabinka, no weź to przejdź po ludzku, lol.
Lolo z W T F.
Dobra, jeszcze tak ile? Ja jeszcze trzy próby robię.
No dobra, ja też. To będzie...
F P S-y w ogóle nawet nie chcą spadać. No to się nie liczyło, bo to jest lol.
No nie, to też się nie liczyło.
<laughs>
No dobra, poczekaj, ja pierwszy. A dobra.
Nie, ja pierwszy.
Może po prostu to przez to, to mam takie małe F P S-y, że komputer mi chodzi od, od doby.
Przez... <laughs> Dobry.
Yeah, przelazłem, off yeah.
Ej, to jest dopiero no life.
Yy, powiem ci, że tu nie ma checkpointa, wiesz Filip, więc przechodź sobie łaskawie. Chyba chcesz drabinkę, chcesz?
A. C.
To chodź tutaj szybko. I łap, łap tu dirtów.
Co, ty już tu przylazłeś? Lol.
No siema no. Jak mi nie wierzysz, że przejadę tu łaskawie, to będziesz miał nagranie, prawda, także...
Dobra. Tak jest.
<clears throat> Wszystko będzie do zobaczenia.
Oj, dobra. Tu chyba chowamy diamenciki nasze.
A, to ja napisałem lol, wiesz? Ty, w tym.
A.
To odłóż tam diamenciki, co nie, do Enderchesta.
A właściwie to...
Co tam, po co tam idziesz?
Bo trzeba się wrócić.
Tak?
Tak.
A odłożyłeś te diamenty, czy nie?
Tak, odłożyłem.
No to czemu są tylko dwa?
No bo moje dwa.
No moje dwa odłożyłem.
Nie, ja swoje dwa.
No i to teraz jak zabrałem moje dwa, to jest zero. A ja miałem też dwa.
No to widocznie coś z nimi zrobiłeś.
<clears throat> No właśnie nie, jak otwierałem skrzynię.
Może, może kilka skrzynek o tej samej podpisce.
Ej, no właśnie, bo Przemku, bo to jest ten Ender Chest.
No i co?
<laughs>
A, no w sumie to nie ma to nic znaczenia.
No właśnie. Ja otworzyłem, to było zero, tak? Włożyłem moje dwa i nadal było dwa.
Ej, no ale... Hmm, nie wiem.
Teraz to zabrałem, bo się boję, że coś się tam stanie. Dobra, y...
Dobra, Przemku, do tego liściastego.
Aha, bo to był pierwszy parkour, tak?
O.
I tak się trzeba wracać.
Tak.
To ile dzisiaj mamy zamiar zrobić?
Nie, może jeszcze następny pokój i tyle. No to są moje dwa diamenty i dirt. A może po prostu Ender Chest działa tak, że każdy ma swój. O to.
Dokładnie.
No właśnie.
Tak sądzisz?
Tak, bo u- ja mam na przykład dwa diamenty i dirta.
A, racja, no w sumie tak na serwerach jest.
Jak na serwerach niektórych.
LOL. Dobra, rzeczywiście, to tak niech będzie, okej. Też racja. O, tutaj już to fajnie wygląda, co ja idziesz tam.
No. Przemku, twoje ulubione płotki.
O Jezu, daj mi spokój z płotkami. Ja, ja w ogóle nie umiem.
Też się lubię.
Po płotkach ja w ogóle nie umiem skakać.
Też się lubię.
Dzięki za tego, za checkpointa.
Kup.
A takie płotki. Takie płotki to są łatwe.
Takie. <laughs> Ej, czekaj, jak to było z tą...
<laughs>
Ten suchar.
Zaraz znajdę, to wam opowiem.
Takie buty.
Poczekajcie, mili widzowie.
O, ty widzicie. Ja zaraz kurde dednę.
Yy.
Nie, no nie dednę, żarcik. Żarcik kosmonaucik. <laughs>
O, co, już nie możecie się doczekać.
Przemek.
Co?
Debilu, ty debilu.
<laughs> O ty żalu jeden. Ty, no ja zaraz dednę, sorry, hello.
Tak, przecież masz diamentowy set.
Ale mam cztery serduszka już tylko żal.
Trudno.
No wytyfy, no. No lol. No ogarnij się, trzy serca mam. Dwa i pół.
Powiedz, kiedy będziesz miał pół.
Dwa. Półtora. Jeden. Pół i się ogarnij, lol.
No.
No właśnie ja ci to chciałem zrobić, żal. <laughs>
Hej, nie ma takiego. Ej, co cheater.
No ej no! Otwórz tego checkpointa. Ej, a w ogóle to lol, ale fart, bo ja miałem pół serduszka, co nie? I ty mnie wywaliłeś stąd. Lol. <laughs>
No. Dobra,
Hmm.
Nie, ja muszę poczekać, bo mam ten mało mam serduszek.
już ogar-, ogarnij.
A więc tak. Przez jakie ryby można skakać?
Przez płotki.
No właśnie, przez jakie...
Przez płotki, ha ha ha.
<clears throat>
Suchar.
Ja, ja w ten czas się wrócę trochę, dobra. Nie no, te płotki to są naprawdę głupie, lol.
Hmm.
Udało mi się! Tu trzeba teraz wejść? O lol.
Nie wiem, gdzie trzeba wejść właściwie.
Lol, udało mi się, ale fajnie. Pierwszy raz w życiu płotki przeszedłem, lol.
Chyba to nie tu, wiesz?
Czemu?
<laughs> Nie wiem, tak mi się wydaje.
Jak to? Nie no, tutaj. Czemu, czemu niby nie tutaj?
A gdzie?
No gdzie indziej byś chciał iść?
No, ale właściwie tutaj za bardzo się nie da wejść tam na to.
Czekaj, czekaj.
A właściwie to mam pla-, plan już mam.
Czekaj, czekaj. No nie gadaj, że tam trzeba było na drzewo skoczyć.
Właśnie chyba tak.
O lol, no ale i tak byś tutaj przeszedł, tak? Czy nie?
Właśnie nie wiem, chcę to sprawdzić. A, dobra, spoczko.
<sighs> Czyli... Czyli, że dobrze, dobrze poszliśmy.
Nie wiem. Właściwie to nie wiem. Kurde, jaki żal.
A, poszliśmy dobrze chyba, tylko że tak skrótem trochę, tak?
Tak, chyba tak.
Lager tam pisze?
Nie wiem. No Damian chyba.
Nie obrażaj kolegi, weź.
Ej, cicho. Chyba i tak tego nie obejrzy.
A, ladder, o lol. Uuu, tutaj będzie ciężko. Jak ty tam przelazłeś? A, tak.
Hmm.
O kurde, no nie jest tak źle wcale. <clears throat>
Kurde, jak ja nie lubię drabinek.
Ja drabinki wolę niż płotki, co nie? Ale... O kurde, ale też nie lubię ogólnie. Nie no, shit, storm. Otworzyłeś checkpointa? Bo słyszę, że coś tam...
Tak.
<clears throat> A gdzie to jest w ogóle? O, wow.
Hopsi.
Ładnie ci poszło w takim razie. Yy, I teraz dalej. Gdzie ty polazłeś? Gdzie ty jesteś?
Zaraz.
W tej wodzie jesteś?
Tu jestem. Halo.
Gdzie tu?
Tutaj. Wyjdź z tej wody. Kurde, spadłem. To co, będziemy kończyć tutaj ten odcinek, bo chyba...
Ale ty...
Aczkolwiek ciekawe ile nam zostało jeszcze, chyba niedużo, więc chyba dogramy.
Nie no, przejdźmy ten, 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 tą mapkę chociaż.
Tą mapkę? A, w sensie...
No, wtedy tak.
W sensie ten... Ten pokój.
Dobra, nie wiem gdzie ty jesteś. A tu jesteś. A ty wiesz, że ominąłeś tą wodę, a tam była skrzynka z diaksą? B, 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 B.
Tak?
Tak.
Hmm, hmm. Nieuważny jestem.
Yy, gdzie mam teraz iść?
Tam chyba nie doskoczę.
Ej, zobacz Filip, zobacz. Teraz mam iść na tą wodę?
Tak, tam musisz iść.
Siup.
Kurde.
Aaaa, eee. No kurde, ale jestem naprawdę mocny.
Oj.
<clears throat> Mocny, bo...
O, pół serduszka mi zostało.
To już nagrywacie osiemnaście minut.
<laughs> A, tu spoczko.
Lol.
Właśnie się tak zastanawiałem ile. Czemu się nic nie odzywasz w tym odcinku?
Yes!
Co z tobą?
Ty, jak ty tam doskoczyłeś? A, tu, że tutaj. O kurde, jaka głupia woda, no bez jaj!
Haha, ale suchar, woda bez jaj.
E, to naprawdę było takie śmieszne, że tutaj się dało tak wskoczyć. Lol. A ja tam się wracałem, nie no super.
A tak w ogóle to ci otworzyłem checkpointa już dawno.
Wiem, to weź. Weź, bo nic nie widzę, lol. Pewnie dostałeś obrażenia jeszcze w tym, w powietrzu. Kurde, no.
Kurde, shit.
W ogóle jak tak na to patrzę, to fajna mapka się wydaje.
Fajna mapka, no fajna, fajna.
Kurde.
I długa.
No właśnie o to chodzi, że tak można epizody z tego zrobić fajne. Że epizod lamienia, epizod hardcore'u, w ogóle wiesz.
Patrz, prawie jak no life.
O, aktor.
O Jezu. To było naprawdę.
No chyba raczej nie prawie jak no.
Oj, cicho. Nie widziałeś tego przecież. Ech, kurde.
Przy którym jesteście?
Przy drugim.
Wejdź se wodą, wodą se wejdź.
Hmm, nie wiem jak tam...
Nie.
Lol. A, tu w ogóle można podziwiać. O kurde, tam się będzie działo dopiero. Ohoho. Ale fajnie, to jest jakaś ogromna ta mapa, lol. Biomy różne są. Podoba mi się, naprawdę.
No. Fajnie.
Bartku, brawo za, wiesz, za wyszukanie.
To nie ja.
Filip?
Tak.
O, no to wiesz.
To już nie, gra- to już nie gratuluję.
To nie, to nie, nie, jak ty to nie, to wiesz.
A wiedziałem, że jesteś chami prostak.
Gratuluję, jestem nobem, za przeproszeniem.
No nie. Dobra, zaś, zaśpiewaj piosenkę Jestem nobem.
Nie, da, dam po prostu tutaj linka do tego mojego filmora i...
Nie, zaśpiewaj. Ja nie będę reklamował czyichś kanałów.
No ale ja będę swój reklamował, tak? I co? I już przeszedłem, ej, przeszedłem już challenge'a, tak?
Nie, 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 nie pozwalam ci. Tak, o, możesz otworzyć mi checkpoint.
<clears throat> W sumie tu nie ma checkpointa, tylko masz wyjście. Ja mam pięć daksów, nie? No i tyle.
No dobra. To co? To myślę, że...
A ja was widzę. O.
Chodź jeszcze jeden.
Myślę, że...
Chodź jeszcze jeden, lol.
Czekaj, czekaj. Czekaj, Filip.
Ty no, mój wózeczek.
Widzisz mnie?
Yy...
Jak się przyjrzysz, to powinieneś mnie zobaczyć.
I wyjeżdżam właśnie na ten.
Bo przez ściany was widzę. Czekaj, gdzie to było?
Ty, Filipenzor, dawaj jeszcze jedną mapę, czy, czy już nie dzisiaj?
Nie, już nie.
Na dzisiaj starczy?
Poczekajcie. Gdzie wy jesteście? Przed chwilą was widziałem.
No dobra, to może na dzisiaj starczy, nie? Ale jutro można by coś więcej.
Jestem już na tym głównym korytarzu. O.
Jutro by można coś więcej jeszcze nagrać, nie?
Ej, gdzie jesteś?
Ja?
Bartek.
A, Bartek.
Nie wiem właśnie, ale widziałem wasze nazwy.
Bo byśmy się pożegnali. Dobra, to my się chyba tak na odległość pożegnamy. Tak więc dzięki za uwagę.
Lol, no, ej, no teraz stąd nie wylezę, lol. A, wylezę, dobra.
Trzymajcie się. Cześć. No i papa.
Czekaj. No siema, siema, lol.
Cześć.
Siema, lol.
Dobra. To ja sobie spadam. Zapisz, zapisz Bartku mapkę.
O, widzę was, lol.
Haha. Myślę, że już nie nagrywam, ha, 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 ha.
No Filip, wyszedłeś.
No to siema.
Tak wyszedł, sorki.
LOL. Trollolo.
O, widzisz mnie?
Trollolololololololo.
Tra la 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 tra la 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 tra la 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 tra.
Dlaczego się ze
Warto dodać, że sponsorem dzisiejszego odcinka było słowo LOL. LOL.
Y, food and...
LOL.
A ja yy,
Oby nie LOL. LOL. LOL.
lol z W T F.
C LOL. LOL.
serwerach niektórych?
LOL. LOL, wiesz? No LOL. K LOL. Jak LOL. Hunter, o LOL. LOL.
No.
O LOL. LOL. No siema.
Lol z...
LOL. LOL. Z LOL.
Trzymaj właściwie.
LOL. Udało mi się. LOL. Mapa LOL. LOL.
Chyba to nie tu.
Czekaj, Filip.
Jeden LOL.
Pierwszy challenge.
Też LOL. O LOL. Dalej tak.
Sorki.
LOL. Troll. LOL. Wytyfy obydwu. LOL. LOL. LOL, ale fart, bo ja... LOL. E, myślę.
Lol.
LOL.